Yo, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Minecraft Gplay i dzisiaj chciałbym wam zaprezentować świetną modyfikację, która nazywa się Wandcraft. Modyfikacja dodaje do naszej gry 10 naprawdę bardzo ciekawych i przydatnych różdżek, które na pewno wam się spodobają. Zobaczycie za chwilę sami. Jeśli film wam się spodoba, oczywiście nie zapomnijcie kliknąć kciuka w górę i skomentować tego filmu. I ogólnie pod moim starym filmem jeden z widzów napisał, żebym przedstawił jakąś modyfikację w minutę, czyli po prostu chodziło o to, żebym w przeciągu jak najmniejszej ilości czasu przekazał wam na temat danej modyfikacji jak najwięcej informacji. No i właśnie w tej modyfikacji, prezentacji tej modyfikacji postaram wam się to zrobić, ale przedstawię, w sumie postaram się wam przedstawić wszystkie właśnie rzeczy, jakie dodaje ten mod w przeciągu 2 minut. Zobaczymy w sumie, czy mi się to uda i będzie to taki pewien eksperyment. Zobaczymy, czy takie coś wam się spodoba w ogóle. No i oczywiście będę się starał w prezentacji, nie będę tego robił tak na odwal się, że po prostu machnę tymi wszystkimi różdżkami, pokażę wam, co robią, nawet nic o tym nie powiem, żeby to trwało jak najszybciej, tylko będę starał się wam cały czas mówić na bieżąco i żebyście w 100% wiedzieli, co owa modyfikacja dodaje. Tak więc ja tu w sumie już się przygotowałem, jestem praktycznie gotowy, no i za 3, 2, 1 możemy startować, a więc pierwsza różdżka jest to Wand of Ender. Ogólnie wszystkie różdżki mają po 50 użyć i crafting macie w opisie, a więc Wand of Ender, jeśli klikniemy prawym przyciskiem myszy, trzymając tą właśnie różdżkę w ręku, możemy się teleportować jak Enderman. Moim zdaniem jest to naprawdę świetna rzecz, no i możemy się bardzo szybko nawet przemieszczać po naszym świecie. Następna różdżka to jest Wand of Explosion. No i właśnie pewnie już się domyślacie, co ta różdżka nam dodaje. Otóż jeśli kliknę prawym przyciskiem myszy, możemy wystrzeliwać TNT, ale zobaczcie, jaki wielki wybuch powoduje ta właśnie różdżka. Ten wybuch jest znacznie większy niż było to by po jednym TNT. Następna różdżka to jest Wand of Fireball. No i jeśli kliknę prawym przyciskiem myszy, no to oczywiście wystrzeliwuję Fireballa. W ten sposób możecie zabijać moby, bądź na przykład niszczyć wioski NPC. Następna różdżka to jest Wand of Lightning. No i tą różdżką, dzięki tej różdżce możemy strzelać piorunami. Widzicie, na przykład w ten sposób stworzyłem takiego super mega wykokszonego creepera, ale już on zginął. No i możemy w ten sposób również na przykład zabijać moby. Kolejna różdżka to jest Wand of Time. No jeśli kliknę prawym przyciskiem myszy, mogę włączyć albo zachód słońca, albo wschód słońca. Następna różdżka to jest Wand of Speed. Jeśli przytrzymam prawy przycisk myszy, trzymając tą różdżkę w ręku, mogę naprawdę szybko się poruszać po moim świecie. Widzicie to teraz właśnie na waszych ekranach. Następna różdżka to jest Wand of Poison. No i właśnie ta różdżka działa w ten sposób, że jeśli klikniemy prawym przyciskiem myszy na moba, zostaje on zatruty. Oczywiście możemy klikać tak na niego kilka razy, nie zginie on, ponieważ ostatni cios będziemy mu musieli zadać właśnie ręką. Okej, no i następna różdżka jest to Wand of Jump. Jeśli przytrzymam prawy przycisk myszy i podskoczę, no to oczywiście mogę wysoko skakać. Zostały nam dwie ostatnie różdżki, a jest to różdżka, dzięki której możemy właśnie uzyskać regenerację. Włączę sobie teraz Game Moda 0. No i już widzę, że się nie zmieściłem w tych 2 minutach. Widzicie, naprawdę ciężka rzecz, ale zobaczcie, mam teraz tyle życia. W sumie zabrało mi dwa serduszka. Jeśli przytrzymam właśnie tą Wand of Regeneration, będę mógł się wygenerować. Bardzo fajna rzecz. I została ostatnia różdżka, a jest to różdżka, dzięki której możemy odnawiać powietrze, jeśli jesteśmy na przykład pod wodą. Tak więc przelecimy się tutaj. No i wbijamy oczywiście pod wodę. Zobaczcie, co się stanie, jeśli kliknę prawym przyciskiem myszy. Otóż teraz, zobaczcie, klikam w cyk, no i właśnie moje powietrze zostało odnowione. Tak właśnie działa ta ostatnia różdżka. No i właśnie to by było na tyle z tej modyfikacji. Niestety nie wyrobiłem się w 2 minuty, zajęło mi to około 2 minuty 50, widzicie, nie dałem sobie rady, no ale może następnym razem mi wyjdzie. Myślę, że takie coś wam się spodobało. Jeśli chcecie więcej tego typu filmów, oczywiście zapraszam do pisania komentarzy i oceniania tego filmu. Tak więc żegnam się z wami, dzięki, cześć i na razie zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Trzymajcie się, cześć!